Taka piękna pani ma taką piękną sowę jeszcze do tego. Bardzo ładne noże, fantastycznie wyeksponowane. Tutaj macie pięknego sokoła, to jest jakiś gatunek konkretny.
To jest jastrząb.
To jest jastrząb. Tu mnie jeszcze nie było, jestem na targach w Krakowie i jest to połączenie festiwalu FAST, czyli Festiwalu Aktywności Strzeleckich, razem z Hunt Expo. Tutaj sama ilość tych trofeów świadczy o tym, że są to targi typowo myśliwskie. Mamy też akcenty strzelectwa sportowego, no ale jednak przeważa właśnie myślistwo. I jeżeli jeszcze nigdy nie mieliście okazji zobaczyć na żywo, to tutaj macie akurat możliwość. Jest to piękne trzy tak naprawdę medaliony muflona. Słyszeliście? To są medaliony. Dopiero dzisiaj się o tym dowiedziałam. I od razu miałam okazję spotkać właśnie na tym stanowisku autora właśnie tych pięknych noży. Jak miałam okazję właśnie widzieć je po raz pierwszy we Włocławku na zawodach, się okazało, że w ogóle była kość mamuta. Tu się działy cuda na kiju, także mega sprawa, bardzo ładnie to wygląda. I co jest też super, co wyróżnia te targi na tle właśnie tych wszystkich, na których byłam ostatnio, jest tutaj normalnie prowadzona sprzedaż zarówno produktów, można nawet kupić broń z tego co słyszałam, ale też nawet usług w postaci strzelania. Kto chce, może sobie postrzelać.
Mocno do siebie, dobra. Ładujemy teraz sobie.
Okej, i zamykamy.
Zamykamy zamek.
Mhm. <gasps> Ale mi wywaliło, wiedzia.
Prawie ładnie.
No gdzie? No taki wstyd.
Dobrze.
To jest błąd nowicjusza, moi drodzy.
Ślicznie.
Ostatni raz. No nie, nie, wstyd.
Dobrze.
Ja tutaj spróbuję się ustawić najbardziej profesjonalnie, jak coś to nie krzyczcie, ale zupełnie inny jest tryb ustawiania, aniżeli w przypadku palnej. I tak na razie jest dobrze? I teraz policzkiem. Trochę się strzela z tego, no można powiedzieć jak z zabawki, bo jest to bezodrzutowe, jest bardzo cichutkie, ale żeby się przestawić właśnie z palnej, a nawet z airsoftów, w airsofcie mam wrażenie, że jest większe szarpnięcie niż w tym. Super sprawa. I to było stanowisko z krakowskiego klubu sportowego Precyzja i oni mają właśnie całą taką sekcję, zarówno młodzieżową, jak i dla dorosłych, także jak jesteście z okolicy, fajna sprawa, można się sprawdzić. Jesteśmy na stanowisku partyzantów Lubelszczyzny, czego nie mogło zabraknąć? No bobra oczywiście. Tutaj karmią, fantastycznie jest. <laughs> Ale zobaczcie od razu, bo na Eurotargecie tego nie było, natomiast patrzcie, jakie mają tutaj bardzo ładne noże, fantastycznie wyeksponowane. Ten akcent różu tutaj podbija właśnie tą taką męskość i mocarność, także działa, działa, robi wrażenie. Dostałam polecenie napisać swoje imię alfabetem Morse, ale mam ksiągę. <laughs> O Jezu.
Przez chwilę się śmieli, że odebrali.
O!
Ale stwierdziłem, że nie no, nie wiem co wcisnąłem.
No, wreszcie.
Które Bo przy pomocy tego radia dolecisz nawet do
Jest.
Udało się.
Australii.
Nie trwało to krótko. Nie wiem, czy bym zdążyła się z kimś dogadać, ale udało się, moi drodzy. Dla estetów też coś jest, mianowicie jeżeli byście chcieli skustomizować swoją nudną, czarną, brzydką broń, możecie zrobić to w takich kolorach tęczy. Możecie mieć albo takie piękne grafiki, albo kamo, albo w którymś po prostu z kolorów jest nawet brokat, to się błyszczy, jest szał.
Na tym można nauczyć postawy.
Otóż, moi drodzy, to jest trenażer taki strzelecki, który jest często używany między innymi właśnie w szkołach o profilu wojskowym, mundurowym i tak dalej, i tak dalej. Fajna sprawa, jak ktoś nie ma okazji strzelać sobie na co dzień z kałacha, to może właśnie na czymś takim. I teraz zobaczcie, panowie, kogo spotkałam, jakie trzy piękne niewiasty. Broń to się kojarzy z tym, że to jest wszystko surowe, brzydkie i w ogóle, no ale jak można powiedzieć, że to jest brzydkie? Jesteśmy u GK Armsa, mamy tutaj strzelbę i mamy już kompensatory strzelbowe, zarówno na półautomat, jak i na tą pompkę. Wygląda to obłędnie, to jest potwór, niepomalowany jeszcze. Tutaj pan mi powiedział, że prawdopodobnie będzie na złoto, żeby było tak jakby luksusowo i trochę bling bling. I tutaj jest super sprawa, bo będę miała możliwość być może przetestowania też i może dostanę nawet na własność kompensator do mojej Beretty 1301 Competition Pro, także ja już się nie mogę doczekać, bo to już jest bydle, a będzie jeszcze większe bydle. Tylko w tym wszystkim pytanie, czy to jest mi potrzebne? Bo ja lubię jak kopię, lubię odrzut, lubię moc, lubię jak wyrywa barki prawie. Ale sprawdzimy, zobaczymy, może się sprawdzi, może będę fantastycznym strzelcem sportowym. Ja wolę na przykład właśnie takie bydlaki, natomiast powiem wam takie dwie ciekawostki, albo w sumie trzy. Przede wszystkim jest to RPG-7, waży około 6 kg, natomiast celność jego to jest pi razy drzwi do 500 metrów, ale na 500 metrów raczej już z tego nie strzelamy. Poza tym jest to broń bardzo niecelna, więc przede wszystkim nie strzelamy do ruchomych celów, tylko i wyłącznie do takich statycznych, żeby nam nie spitolił. Tutaj mamy karabin uniwersalny UKM 2000, który strzela w kalibrze 7,62 na 51. I co jest takie fajne, jeżeli chodzi o takie nowinki, z którymi ja się wcześniej nie spotkałam, przede wszystkim fakt, że nie mamy nabojów na stałej taśmie, tylko na takich spinkach, które się dezintegrują wraz z wystrzelonym pociskiem. Co jest super, na innych targach nie można było nawet wziąć tej broni do ręki, natomiast tutaj zobaczcie, mogę sobie ją załadować, przeładować, o Boże, o, i strzelić. Zarąbista sprawa. Tak powinny wyglądać targi militarne. Taka piękna pani ma taką piękną sowę jeszcze do tego, o Jezu.
A wiecie, co jest śmieszne? Piszcie sobie w Google, jak wygląda sowa pozbawiona piór, bo to jest w ogóle zaburzenie waszej całej rzeczywistości. One są tak śmieszne, a tak to są takie puchate i słodziutkie. No nie? Tutaj macie pięknego sokoła, to jest jakiś gatunek konkretny.
To jest jastrząb.
To jest jastrząb. Ja pierdzielę, jaki wstyd. Najpierw to był orzeł, później sokół. Moi drodzy, to jest jastrząb. A ciężko jest w ogóle stać się posiadaczem takiego właśnie jastrzębia?
Żeby mieć Harrisa, jastrzębia Harrisa, trzeba go po prostu mieć zarejestrowanego w starostwie. Tutaj nie trzeba żadnych pozwoleń, jak na przykład na sokoły czy inne tego typu ptaki.
Aha.
Także po prostu nie trzeba za wiele.
Ale super! Jesteśmy na stanowisku kniei, które jest ogromne, ponieważ ciągnie się praktycznie przez całą długość tej ściany. Knieje być może kojarzycie z platformy wibracyjnej i tego fajnego termowizorka, <laughs> który wam pokazywałam. No ale tutaj mamy akurat ściankę Browninga. Browningi, no to oczywiście myślistwo, więc mamy tutaj te piękne takie rzeźbienia, elegancki dzik tutaj na nas spoziera. Mamy tutaj między innymi karabinek Winchester ZXR2 i co jest niesamowite w nim, ja się z tym nie spotkałam, to jest kaliber bardzo popularny właśnie w myślistwie, mianowicie 9,3 na 62. I z tego, co mi pan powiedział, jest to kaliber bardzo popularny w strzelaniach zbiorowych, czyli nie taki, że idzie sobie jeden myśliwy na ambonę i strzela, tylko mamy tutaj naganiaczy, całą grupę, no i wtedy możemy strzelać z tego normalnie nawet do dzików. Poprosiłam tutaj przedstawicieli, żeby mi pokazali najdroższy egzemplarz, jaki się znajduje w ogóle na ich stanowisku i mamy tutaj Browninga Ultra XS Pro. I to jest edycja limitowana, która miała swoją prezentację też właśnie na IWie. Przepiękny. Macie nawet tutaj grawer, podpis Johna Browninga. Bajecznie to wygląda i zobaczcie sobie na te wszystkie żłobionka. No Browning to jest coś pięknego, naprawdę. I mamy tutaj 39 tysięcy. Dwie dziurki, moi drodzy, i to takie dość pokaźne. Mamy też pozycję najtańszą, którą tutaj można znaleźć, mianowicie Winchester Wildcat Strata. Powiem wam przede wszystkim moje subiektywne odczucia. Jest taki bardzo szczuplutki, drobny, dla mnie delikatny. Pan mówi, że to jest bardzo mocny tak naprawdę kaliber, bardzo mocny karabin. Mamy tutaj kaliber 22 LR, a jego cena to 2400, 2500. Ale bardzo ładny i taki dobry do trzymania. Bardzo wygodny. Tam mieliście Browninga w postaci strzelby, tutaj macie wersję krótką i to na 22 LR. Jest to Browning, zaraz wam powiem, Backmark Medalion, medalion, moi drodzy. Już wiem, co to jest medalion, bo się dzisiaj nauczyłam. Mamy tutaj piękny grawer, bajeczny dobór kolorów, piękny chwyt mieszany w czerni i w drewnie. 4600, jak na 22 LR, tanio nie jest, ale zobaczcie, jak pięknie. I co jest fantastyczne, system przeładowania macie tak samo jak w Laugo.
Czy jest znowu zaskakująco? Ale taniej niż Laugo. Dorwałam się do pompki i jest to model to jest Winchester i model SXP EXTRM Dark Earth Defender. Natomiast, na co już mi pan zwrócił uwagę, bo pan czuje vibe, mamy penetrator drzwi. Zobaczcie, jak on jest zwieńczony. Zwykle mamy takie, wiecie, okrąglutkie, natomiast tutaj jest dosłownie, są same ząbki i można nawet tym zrobić konkretną krzywdę. To jest bardzo dobry, przemyślany model. Natomiast teraz wam pokażę coś, czego się właśnie nauczyłam. Nie wiem, czy mi wyjdzie. Czujecie? Ja to opanuję do perfekcji. Będzie wyglądało tak. Mamy kolejne ogromne stanowisko, monstrualne, bycze i w ogóle jest to kolba. U kolby jest wszystko, ale są też dziki i maskoteczki. I ja sobie dzisiaj postanowiłam, że ja z takim dzikiem po prostu stąd wyjdę. O Jezu! Ale to są tak fajne, bo to są takie maskotki, których nie spotkacie w jakimś Auchan czy coś. Chrumka. W przeciwieństwie do Eurotargetu w końcu mamy również broń, nie tylko samą optykę, jest broń. Mamy CZ-y, mamy, no CZ to jest tutaj szał. Ciekawe, czy będą mieli już kaniki, bo mieli mieć już w swojej ofercie również kanika. Skoro mamy broń, to mamy też tłumiki. Między innymi są wersje myśliwskie, mamy tutaj piękne, wielkie bydlaki, dość lekkie, wykonane z aluminium. Natomiast fajnym rozwiązaniem są tłumiki typowo do broni sportowej. Mianowicie są cięższe, bo wyobraźcie sobie, że to bydle waży praktycznie tyle samo, co właśnie ten do broni sportowej, ale mamy tutaj rozwiązanie, które zapobiega zapiekaniu się na gwincie, ponieważ w momencie, gdy strzela się dużo, ten nagar powoduje to, że w momencie, gdy mamy zamontowany właśnie albo kompensator, albo tłumik, nie jesteśmy w stanie go ściągnąć. Tutaj mamy gwint, co prawda, ale w momencie, gdy już jest założony na lufę, zakładamy sobie tego loka, no i dzięki temu elegancko nam się trzyma, ale się nie zapieka i można to spokojnie zdjąć. Także fajna sprawa. No i jest dość przystępny cenowo. Dalej jest drogi, ale nie tak drogi jak inne firmy, które mają też takie rozwiązanie. Najpierw sobie kupiłam dzika, a później jeszcze dostałam prezenty, także sztos, podoba mi się, jestem najedzona. Nie znalazłam jeszcze co prawda picia. O, ale jest też maskotka kolby. Mamy pięknego rysia. Ale ryś jakiś taki obrażony chyba. <laughs> Ryś nas olał. Moi drodzy, jest też coś dla pań, ale nie, dla panów, ale też dla pań, bo my musimy też golić nogi, bo tam też mamy włosy. Ale zobaczcie, jak można robić to z klasą. No tak pięknej maszynki jeszcze nie widziałam. I możecie tutaj normalnie zaaplikować Gillette'a Mach 3 i Fusion, pani powiedziała. Tutaj macie piękne plecaczki z króliczkami, natomiast naprzeciwko są siekiery, chyba najbardziej znane w Polsce, ale pan mi obiecał, że na cekę będą różowe. Ja prawdopodobnie o tym zapomnę, ale jak wy będziecie pamiętali, to mi przypomnijcie. Jezus Maria, kocham te targi, są fantastyczne.
Bardzo dobre. Zobaczcie, co mam! Jakie to jest piękne, wodnisto, soczyste i w ogóle. To jest ciasto kataifi, czyli to, co teraz znacie z tych wszystkich dubajskich czekolad, ale poczekajcie. O nie! To jest cudowne z dwóch powodów. Przede wszystkim jest pyszne, ale jest tak słodkie, że wystarczą wam, nie wiem, dwa gryzy i jesteście pozamiatani. O Jezu, jakie to dobre. Pyszne. Pan miał też chałowy fit, ale ja nie jestem fit. Dotarłam też na stanowisko Delty i Pulsara i teraz zobaczcie, mam tutaj w ogóle premierowo praktycznie model od Delty. Ona nie jest jeszcze w sprzedaży, ale co jest fajne i co mnie od razu ruszyło, taki mocno futurystyczny design. Nie bez powodu, jest to model 1824 SFP, więc w momencie, gdy sobie faktycznie strzelamy, no to patrzymy na długie dystanse, korzystamy z lunety, natomiast w momencie, to jest generalnie głównie dedykowane rozwiązanie dla myśliwych, więc długi dystans luneta, natomiast w momencie, gdy macie cel na bliższe odległości, przekręcacie delikatnie, żeby skorzystać z kolimatora i wtedy strzelacie koniec kolimatora. Sztos sprawa. Bardzo fajnie to wygląda. Mimo że jest tego dużo, no to jest jednak tak całkiem nieźle skompresowane, jeżeli chodzi o gabaryt. Mamy dzień drugi, jesteśmy przy Małopolskim Centrum Strzelectwa i teraz tak, generalnie zajmują się strzelaniami, pomagają w uzyskiwaniu pozwolenia na broń, ale między innymi akurat dzisiaj mają na stanowisku trenażer strzelecki. Na start mam przygotowane takie tutaj cele strzeleckie i to będzie trening na przeniesienie. Mamy tutaj magazynek, który pozwala nam na ciągłą pracę tego języka spustowego przy jednoczesnej ciągłej aktywacji tego lasera, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Jest to na czas, a czas nie jest moim sprzymierzeńcem, nigdy. Generalnie wychodzi na to, że mój średni czas to około pół sekundy podczas przenoszenia się. Nie wiem, czy to dobrze, możecie sami napisać, pewnie waszym zdaniem byście zrobili to 5 razy krócej, ale to był mój pierwszy raz. Całe szczęście, że pojawiałam się też dzisiaj, bo się okazało w ogóle, że jest zakamuflowana jeszcze jedna hala, się nazywa Wiedeń i zobaczymy, co tu mają. Powiem wam, że mam propozycję, żeby strzelać z karabinu Lahti. To jest karabin przeciwpancerny i on strzela właśnie nabojami o kalibrze 20 na 138. Tu mamy 20 na 139. Zobaczcie, jak to wygląda. Jest ogromny i powiem wam, że się zbierałam, ale jak zobaczyłam to, to chyba już mam motywację, żeby faktycznie pójść na strzelnicę. I teraz, panowie, wasze wprawne oko, jak myślicie, ile to ma centymetrów? Tutaj, jak widzicie, mamy coś niesamowitego, jest to M1 Carbine i teraz słuchajcie, zapytałam się, jaki tutaj był używany kaliber. Wyobraźcie sobie, że do tego karabinu był tylko i wyłącznie jedna dedykowana amunicja i nie nadawała się absolutnie do niczego. Natomiast dlaczego on zwrócił moją uwagę? Zobaczcie na to. Mamy tutaj zwieńczenie na lufie w postaci nasadki, która jest wyrzutnią granatów.
Tak, a w momencie, gdy to ściągamy, strzelamy normalnie amunicją ostrą. Zarąbista sprawa. To jest technologia, 44 rok. Jest to Sten, jedna z trzech generacji, którą właśnie tutaj spotkałam na tym stanowisku. Co się najbardziej rzuca w oczy? Właśnie ten magazynek. To w ogóle była konstrukcja brytyjska. Tak sobie wyobrazili, tak sobie wymarzyli i tak właśnie robili. W ogóle co jest zabawne, jest to karabinek z roku 43 i strzelał na amunicji 9 mm, albowiem Brytole zajumali bardzo dużo dziewiątek właśnie od Niemców, no i stwierdzili, że sobie wykorzystają. Konstrukcja jest super prosta, no i beka jest taka, że w momencie, gdy rzucicie go na ziemię, to po prostu sam strzela. Także dziwne. <laughs> Nie wiem, czy chciałabym mieć coś takiego w swojej kolekcji. W moich rękach by się nie nadawał. Tutaj mnie jeszcze taki fanatyk oświecił, mianowicie geneza tego magazynka. Poza tym, że Brytyjczycy przygotowywali się do wojny, która już miała miejsce, mianowicie wojna w okopach. W momencie, teraz sobie wyobraźcie, bardzo logiczne wytłumaczenie. W momencie, gdy jesteście w okopie i macie tutaj tą podstawę, bardzo wam przeszkadza, trzeba się wychylać. Gdy jest z boku, elegancko sobie kładziecie na poduszce i możecie strzelać. Także no, trochę miało to sensu, ale żeby biegać, do dupy. Dla fanów muzyki mamy tutaj propozycję, mianowicie głośnik komendanta. Tak wygląda w pełnej krasie. Daj mi taki jeden głośnik właśnie podtrzymać, ale niestety jest to jednostrzałowiec, także mamy tutaj tak naprawdę konstrukcję mocno skomplikowaną, mamy nawet celowniki i w ogóle, no ale strzelicie raz i nadaje się do wywalenia. Co jest zabawne, mimo że po wystrzeleniu jest tak naprawdę bezwartościowy, jest tak naprawdę jedną dużą łuską, można powiedzieć, to w takim stanie może kosztować nawet 1,5 do 2000 złotych. <laughs> Rozumiecie to? I kolekcjonerzy coś takiego kupują. Masakra. Tutaj mamy takiego słodziaczka, generalnie trochę bydla, ale jednak słodziaczek. Mianowicie granatnik podwieszany Pallat, co jest takie trochę smutne. Jest to nasza konstrukcja, zapożyczona nieco, ale z tego co wiem, tutaj mocno zepsuliśmy właśnie nawet kwestię nabojów, <laughs> ponieważ nawet same naboje nie są kompatybilne właśnie z granatami obecnie używanymi przez NATO, więc tak naprawdę są takie sztuki nawet do teraz na magazynach właśnie Wojska Polskiego, natomiast amunicji brak, więc nawet nie można z tego korzystać. Czyli zawsze po brzuszku, jeżeli już. Jestem teraz na stanowisku Game i to jest taki symulator, który pozwala właśnie trenować zarówno myśliwym, jak i strzelcom sportowym, więc pora teraz na penetrację w VR-ze, moi drodzy. Tego jeszcze tutaj nie było. O Jezus Maria, to jest takie śmieszne, to jest takie super.
No i teraz. Super.
Jezu! Koniec?
Powiedz, jak wrażenia.
Zarąbiste! <laughs> To jest fajne, ale to jest mega śmieszne, bo nie widać mojej ręki, to było takie przerażające, ale ciężko. <laughs> Mega sprawa. Naprawdę dobrze i dobrze się tym czyści, to jest tak wygodne, jak nie masz na przykład doświadczenia w ogóle w czyszczeniu. Przed chwilą spotkałam widza, który powiedział, że dzięki filmowi, który widzicie Tutaj jednemu z tych kupił na tego sprzęt do czyszczenia od Triflexa. Także Rifle CX, to tak się mówi, przepraszam. Także widzicie i powiem wam, co jest najlepsze. Ja sama, jak kupiłam swoje Glocki i czyściłam swoje już Glocki, to sama czyściłam je właśnie z tymi filmami. Zarąbista sprawa. Także jeżeli to jest wasze pierwsze czyszczenie, to was zachęcam, obejrzyjcie. To jest mega proste. Powiem wam tak. Broń mam, najedzona, napita, wszystko fajnie. Targi moim zdaniem nieporównywalne do wszystkich pozostałych, na których byłam, ponieważ gabarytowo podobne trochę do Eurotargetu, natomiast vibe bardzo taki sympatyczny, family friendly. W ogóle bardzo dużo dzieci do mnie podchodziło, co jest mega super i co było wzruszające. I wszystkie dzieciaki pozdrawiam, w ogóle wszystkich pozdrawiam. Także ja jestem zadowolona i mimo, że to jest tak daleko i byłam sceptyczna, to w ogóle nie żałuję i szalenie mi się podobało, więc może się też pojawię w przyszłym roku. Zobaczymy. Napiszcie mi, gdzie mam się pojawić tym razem.